Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak skopiować dowód osobisty z dwóch stron na jednej karcie. Jak zwykle rozpoczynamy od ustawienia panelu. Wciskamy menu, aplikacja, przesuwamy do ostatniej sekcji nasze ustawienia. Mamy sekcję I, wybieramy tryb kopiowania kart. Następnie uruchamiamy aplikację. Potwierdzamy, że będziemy wykonywać kopię na formacie A cztery. Ustawimy, ustawiamy wielkość karty. Wielkość karty to osiemdziesiąt dziewięć na pięćdziesiąt jeden milimetrów. To jest nasz dowód osobisty. Tak ustawione parametry wykorzystamy do skopiowania dowodu. Mamy kartę, podnosimy podajnik automatyczny do góry. Kartę układamy w górnym lewym rogu. Zamykamy pokrywę i wciskamy start. Urządzenie skanuje nam pierwszą stronę. Następnie zapyta nas, czy chcemy zeskanować drugą. Ja oczywiście chciałbym zeskanować drugą. Wkładamy drugą stronę, zamykamy pokrywę, wciskamy skanuj. W tym momencie mam zeskanowane dwie strony. Mówię zakończ i potwierdzam to przyciskiem niebieskim, tak żeby wyszło nam na jednej stronie skopiowany dowód. Proszę zwrócić uwagę, otrzymaliśmy oryginał o wypełnieniu pełnym, maksymalnym w karcie formatu A cztery. Jeżeli wybierzemy, że ma być format oryginalny, to otrzymamy inny rozmiar. Zrobiłem ustawienia ponownie i po skopiowaniu otrzymałem wielkość standardową naszej karty. Może być to dowód osobisty, karta kredytowa lub dowolnie inny element. Mam nadzieję, że kopiowanie dowodów osobistych, legitymacji, praw jazdy oraz kart klubowych spodoba się Państwu i będą wykorzystywać Państwo to do naszych i Państwa działań. Po resztę szczegółów zapraszam na stronę w w w kropka biuroinnowacje kropka p l. Zapraszam.